Prorok 2K18. Jego zestaw to wzmocnienie, wentylacja i stabilizator na VZ. Zestaw ten nie jest błędny, można takiego używać, choć ja bym takiego nie polecał. No i co? Jedziemy chyba na C1, tak mi się wydaje. To jest dobry plan. Na razie wszystko jest w porządku. Ekonomiczny zestaw, mało goldowych. Gaśnice zamiast racji. Na pewno takiego zestawu nie polecam wam. Uważam, że musicie inwestować w ten czołg, żeby on robił robotę. Ale okej, spoko. Coś jest nie tak z celownikiem. Zastanawiam się, dlaczego tak się dzieje. Co ty z celownikiem? Czemu ten celownik się zepsuł?
Song 2K poproszę o poradę, w którym kierunku iść. Statystyk z miesiąca możesz zerknąć, ale nie musisz. Miałem gorszy miesiąc, ale wracam już do żywych. D pozdro Turbokotek nick 15 zł.
Dziękuję, Turbokotek. Bardzo dziwne bugi z wieżą jakieś są chyba. Dobry strzał. To też dobry strzał. Zobaczcie, że widz jest bez większej asekuracji. Widzicie to? Na pewno to widzicie. Za nisko. A teraz poleciało za wysoko, ale mierzyłeś prawidłowo. No, trochę pechowy magazynek. Tutaj nie powiedziałbym, że to jest wina bohatera. W 100% na pewno. Te wszystkie strzały miały prawo trafić tak naprawdę. Z damage'em. On ci troszeczkę tak nabiera, wiesz? Tak fajnie manewruje przód tył i to cię wkurza. Nie wyczułeś jego intencji doskonale. To się zdarza. Ładnie, ale za zero, nie wiem czemu. Przy tym drugim strzale zabrakło mi delikatnego skupienia. Więcej czasu poświęcić na skupienie. O, nie przebił. A z golda wali.
O, dzik z Golda się nie przebił. Kurde. Bardzo dużo blokujesz takich strzałów, które nie powinny moim zdaniem być odbite. Uważaj na bezetę, bo ona pewnie szuka twojego garnka. Nie ruszał się, to ci bardzo ułatwiło. W końcu przestał się kręcić. A dlaczego się nie kręcił? Bo sam mierzył, co nie? Teraz ładuje, to się ruszał i to cię wkurza zawsze. Chyba cię przebije teraz. O! Tylko gąska. No tak jak powiedziałem, bohater powinien mieć znacznie mniej życia po tym etapie bitwy. No ale ma dużo szczęścia co do wrogów. Fajnie szukasz gąski pierwszego kółka. Teraz trzeba w dolną płytę. Dobre przymierzenie. Wszystko jest git tutaj w tym magazynku. On ci da pecha w końcu chyba. Nie, nie da. Boże święty. Pan w bezecie to jest aktor na zawołanie. Niesamowity zawodnik. 3 strzały bez uszkodzeń. Chyba nie będzie dobrze wspominał tej bitwy. Tak mi się wydaje. To jest ostatnia powtórka, więcej nie dostałem od was, chyba że ktoś wyśle. No, to było w tył, więc chyba każdy rozumie, że to musiało wejść. Konu jest bokiem. Możesz moim zdaniem podjechać i dać mu magazynek. No, raz. Nie skupiłeś w ogóle drugiego pocisku, ale weszło, ale nie musiało. Ja bym pojechał do przodu, zdjął 140, bo ona bardzo jest ważna. Ona może ci w dupę zrobić sporo uszkodzeń. A czemu nie strzelasz w CS-a? Masz piękny bić na CS-a, czemu nie strzelasz? Pojedziesz po Jagdtigera. Ja to rozumiem, tylko że CS jest w tej sytuacji lepszy do zdjęcia, bo Jagdtiger nie objedzie cię, nie wymanewruje cię, CS będzie mógł w ciebie strzelać. Pytanie, jak dobry jest CS. Jagdtigera nawet nie masz na magazynek. Moim zdaniem duży błąd, że tego CS-a nie robisz. Na tym etapie bitwy powinieneś mieć minus 390 od CS-a i minus 560 od Jagdtigera moim zdaniem. Tak uważam.
Teraz CS. Masz dużo szczęścia, CS jest stokowy. Dużo szczęścia. Zobacz, w jakie tarapaty się wpakowałeś, prawda? Widzimy, że widz nie znalazł się w dobrym miejscu, w dobrym czasie, na własne życzenie. Wystarczyło, że zdjąłby CS-a, który był tyłem i miałby sytuację z Jagdtigerem na spokojnie. Mógłby go sobie wymanewrować. A tak, no, nie jest fajnie. Choć prawdopodobnie to przeżyjemy, mamy dużo życia. Jagdtiger czy przebije? No CS bez problemu w bok. Trzeba zdjąć CS-a. O, dużo szczęścia. CS nie przebił. Nie wiem, co robi Jagdtiger. Nie wiem, co robi Jagdtiger. Nie wiem, co on zrobił. Nie umiem tego wytłumaczyć. Dla mnie zagrałeś ten moment bardzo słabo, niestety. To, co zrobiłeś dobrego, to się fajnie skleiłeś, ale to, co zrobił ten Jagdtiger, to jest jedna wielka katastrofa. Stokowy CS w porządku, ten Jagdtiger, nie wiem. Kunze Panzer z wody. Dobre decyzje o wycofaniu się. Ja w ogóle bym nie atakował tędy. Jak już to od południa samego, od linii K. O, tutaj ok. Tu jest w porządku. Nieskupiony strzał, ale weszło. Moim zdaniem mogłeś pomóc temu 121B, wiesz? To by złe nie było. Nie mamy na magazynka Skodę. Weszło ładnie dwa razy, ale on przeżyje. No. 121B cię bardzo poratował w tej sytuacji. Ta Skoda mogła teoretycznie oddać w ciebie magazynek, co nie? Jeszcze miał dwa strzały. Także tutaj bardzo fajny gest ze strony sojusznika. Wymanewrował Lewandowskiego, a potem jeszcze ci pomógł. No. Czerpiesz garściami od sojuszników. Dobry strzał. Leopard w plecy. Nie mamy pocisków wystarczająco. Ciekawy jestem, czy to jest koniec bitwy. Wydaje mi się, że tutaj zginiesz. Wydaje mi się, że to jest koniec bitwy. To powinien być koniec. Nie powinieneś tego przeżyć. No właśnie. Słuchaj, bez dwóch zdań 9000 VZ to super wynik. Tu muszę to powiedzieć. Ale uważam, że Nie zachowałeś się w pełni koleżeńsko i to był problem. To, że wcześniej, wiesz, tam tego CS-a nie porobiłeś na czas i tak dalej, to spoko jeszcze. Ale tu zabrakło zdjęć tego Lewandowskiego. Gdybyś pojechał, ja powiedziałem wyraźnie, pojechał z 121B po Lewandowskiego, tutaj byś pokonał tą krótką dróżkę, byście w dwójkę go porobili, gościu 6 fragów natłukł. Tam pojechałeś po tą Skodę, T50, to jest nieistotne. Ona była nieistotna. Ona byłaby za daleko, nie pomogłaby Lewandowskiemu. A wy byście mieli tutaj bardzo dobre pozycje. I byście zdjęli najlepszego gracza, najcenniejszego gracza. Nie dostawałbyś też w dupę od Leoparda, który finalnie cię wykończy, bo ta pozycja nie jest dobra pod wyciąg. Pod wyciąg dobra jest ta pozycja. Tu są pozycje pod wyciąg. Te pozycje wszystkie tutaj są beznadziejne, ponieważ bardzo łatwo wpaść w ogień krzyżowy. Tutaj jest mnóstwo kierunków, z których można oberwać i tak niestety poległeś. Więc tutaj zabrakło moim zdaniem troszeczkę koncentracji, tej właśnie fajnej zagrywki, żeby pomóc koledze w 121B. On w ogóle moim zdaniem ci uratował wcześniej, powinieneś paść, bo zdjął Skodę, która miała jeszcze dwa pociski w magazynku. Także bardzo dobry wynik, ale nie można powiedzieć, że wiesz, zrobiłeś to wszystko idealnie na tip-top. Tutaj można było to rozegrać troszeczkę lepiej, choć i tak bardzo dobrze, oczywiście i tak bardzo dobrze. Także tak to wygląda.